Ostatni weekend czerwca. Moje truskawki z sadzonek FRIGO mają w tej chwili 30-35 cm wysokości, dużo pięknych liści. Piękne, zdrowe sadzonki wydają dużo pysznych owoców. Czego można się spodziewać po sadzonkach posadzonych 3 miesiące temu? Wiadomo, że to nie będzie jeszcze szczyt owocowania. Spora część pierwszych kwiatów przemarzła i musiałam ją usunąć, dlatego w tej chwili wytwarzają drugi rzut i dzięki pięknej pogodzie mogą dojrzewać. Jednocześnie w tym samym czasie wydają pędy rozłogowe, które można by było ukorzeniać, jeżeli pozwolił na to producent. Ja nie mogę tego zrobić. W przypadku mojego zakupu było zastrzeżenie, że jest to zabronione. Pędy rozłogowe usuwamy też dlatego, żeby nie osłabiało to sadzonki. Dzięki temu więcej kwiatów jeszcze będzie się mogło wytworzyć i soczystych, słodkich owoców. Warto więc wykorzystać pogodę i pousuwać jak najbliżej łodyżki.